I tak oto właśnie zostałem zaręczony z trzema przystojnymi mężczyznami.
Asiu, Asiu, proszę, pomóż nam. Tutaj już nie chodzi tylko o nas. Świat naprawdę jest w niebezpieczeństwie.
Zgoda. A więc zaczynamy trening natychmiast.
Wow!
Ej, co to ma znaczyć?
Ta maska zablokuje twoje teksty na podryw, bo to debilny sposób na pokonanie tych bogów.
Co? Jaka maska? O, żułbym twe usta jak surowy boczek.
Pierwszym etapem waszego treningu będzie wspięcie się po tym 24-metrowym filarze pokrytym w całości olejem rzepakowym tłoczonym na zimno.
Przepraszam, Asiu, Asiu, ale jak to właściwie ma nam pomóc w pokonaniu tych potworów?
Pewnie zauważyliście, że od czasu waszej wizyty w gejowskim klubie otrzymaliście dziwne moce. Jest to męska miłość w najczystszej postaci, a tak śmiesznie się składa, że to również jedyna słabość bogów, z którymi walczyliście wcześniej. Kontakt z olejem rzepakowym, tak samo jak i z benzyną bezołowiową, stymuluje wasze jądra, które są głównym czynnikiem produkcyjnym męskiej miłości i pozwalają otworzyć się na nowe doświadczenia w waszym życiu. Wspinaczka po tym słupie wzmocni połączenie waszych klejnotów z resztą ciała, co poskutkuje wzmocnieniem waszej mocy.
Po 20 minutach ciężkiej wspinaczki oboje nie mieliśmy już sił. Piotr wspiął się na wysokość 14 metrów, a ja zostałem na samym dole. Nie ma opcji, że się stąd wydostaniemy. Hehe, <laughs> na szczęście mam pas starego. To jedyna pamiątka po nim. Szast prast i za pomocą tego pasa dostanę się na samą górę w trymiga.
Hej! Mały kurwi, bez oszukiwania!
Cringe.
Wspiąłem się już na połowę wysokości, jestem wyczerpany. Nie ma opcji, że Waldkowi się uda. Jego moce są o wiele słabsze od moich. Zaraz. Jeśli te żółte fale to moce męskiej miłości, to znaczy, że Seba był gejem. Jakim cudem on używał tej mocy tak dobrze? Musi być w tym jakiś szkopuł. Myśl, Piotrze, myśl. Co to mogło być? Eureka! Jakubie! Znalazłem sposób na wydostanie się z tej dziury. Klucz leży w delikatności i w sposobie, w jakim okazujesz miłość innemu mężczyźnie.
O czym ty pierdolisz, Piotrek?
Jakubie! Seba był gejem!
Co? Przecież miał narzeczoną.
To o niczym nie świadczy. Daj mi dokończyć. Chwilę przed swoją śmiercią Seba dotknął mnie w niesamowicie delikatny sposób, przekazując mi swoją energię męskiej miłości. Kluczem do siły musi być delikatność i sposób, w jaki ją pokazujesz.
Rozumiem. A więc kluczem jest submisywność. Więc zróbmy to z delikatnością. Tak jak uczył mnie wujek. To działa. O, dziura. Zawsze jak widzę dziurę, mam ochotę włożyć tam rękę.
O ja pierdolę!
Waldek, coś ty narobił.
To nie byłem ja!
Ach, nieważne. Patrz i się ucz. Przekuję swoją słabość w siłę i wzmocnię moje ciało, sprawiając, że będzie twardsze niż stal. I siup. Uff. Asiu, Asiu, proszę, pomóż Waldkowi. Może i opanował moce delikatności, ale dalej jest słabszy ode mnie. Nie ma opcji, że uda mu się przejść przez tą zaporę. Asiu, Asiu!
Na pomoc z góry nie ma co liczyć. A więc jala! O, udało mi się przekroczyć tą zaporę, ale opadam z sił. Zaraz spadnę i cały mój wysiłek pójdzie na marne. O nie! Ześlizguję się!
Trzymam cię, stary.
Dzięki, Piotruś, kochany ty mój.
Wow, nie wierć się tak, bo cię upuszczę.
Po 61 minutach i 9 sekundach wspinaczki udało nam się dotrzeć na szczyt.
Brawo, chłopcy! Jestem z was dumna! Pierwsza część treningu za wami. Poznajcie Turka i Araba. Oni również posiadają masę wiedzy na temat męskiej miłości, ponieważ dzielą ze sobą łóżko.
Uszanowanko.
Dalszy trening będziecie kontynuować pod ich czujnym okiem. Turek będzie nauczał Piotra, zaś Arab Waldka.
Ej, ja chcę Turka.
Sorry, młody, zostałeś już do mnie przydzielony.
Drugą część treningu pora zacząć!
Co? Nawet nie dostaniemy przerwy?
Lordzie Filipie, jak długo musimy jeszcze czekać? Kamień Amongusa jest tuż na wyciągnięcie ręki.
Putynie żyjemy setki tysięcy lat. Dodatkowy tydzień czekania nas nie zbawi.
Ach tak? W takim razie wyruszam zdobyć kamień w pojedynkę.
Czekaj, a co z obietnicą Zeusa? A co z honorem?
W dupie mam honor. Złożę Waldkowi i spółce niespodziewaną wizytę. Wypatrujcie mnie za 3 księżyce.